Szanowna Pani Minister, Szanowna Pani Poseł, Panie Pośle, Szanowni uczniowie Technikum imienia Świętego Józefa w Kaliszu. Byłem tutaj wraz z koleżankami i kolegą, nie wiem, pół roku temu chyba to było. Nawet nie, krócej, tak, krócej. Zobaczyliśmy szkołę, zobaczyliśmy was, znakomitych młodych ludzi i sprawdziliśmy, czego się tu uczycie. W dobie rozwoju szkolnictwa zawodowego, a na to stawia rząd Prawa i Sprawiedliwości od kilku lat, również temu służyła ta reforma, którą przeprowadziła pani minister Anna Zalewska. Również temu służyło utworzenie szkolnictwa branżowego, lekka zmiana również nazewnictwa, ale przede wszystkim programy, które mają na celu rozwinięcie, a tak naprawdę odbudowanie szkolnictwa zawodowego po zapaści, którą przeżywało jeszcze na przełomie wieków, pod koniec XX wieku i na początku lat 2000. Uznaliśmy, że ponad 750 uczniów tutaj w Technikum Świętego Józefa w Kaliszu na kilku niezwykle ważnych kierunkach to jest powód, dla którego trzeba w te szkoły inwestować. I następnie pojawiła się ta sytuacja, o której głośno było jeszcze wiosną tego roku. Posłowie, większością posłów Prawa i Sprawiedliwości uchwalili przepisy prawa, które pozwalają ministrowi właściwemu do spraw oświaty, czyli ministrowi edukacji i nauki, tworzyć programy inwestycyjne dla szkół niesamorządowych. W Polsce 95-96% szkół prowadzonych jest przez samorządy. To jest zadanie własne samorządów. I samorządy mogą pozyskiwać środki inwestycyjne z rozmaitych programów rządowych, w tym w szczególności z Polskiego Ładu. Tylko w ostatnich 12 miesiącach samorządy pozyskały na rozwój infrastruktury edukacyjnej, czyli swoich szkół samorządowych, 5 miliardów 200 milionów złotych. 5 miliardów 200 milionów złotych. Natomiast szkoły niesamorządowe, takie choćby jak to Technikum Świętego Józefa w Kaliszu, ale nie tylko, jak choćby Zespół Szkół Zawodowych w Miejscu Piastowym, gdzie byłem kilka tygodni temu, jak choćby znakomite liceum w Siedlcach i wiele, wiele, wiele innych, takich możliwości nie miało. A przecież do tych techników, do tych liceów, do tych zespołów szkół, również zespołów szkół zawodowych i do takiego technikum w Kaliszu imienia Świętego Józefa chodzą polscy młodzi ludzie, którzy pobierają tu naukę na bardzo wysokim poziomie i będą ją wykorzystywać tak samo dla społeczeństwa polskiego i dla państwa polskiego. Macie, drodzy uczniowie, takie samo konstytucyjne prawo do dostępu do najwyższych możliwych i najlepszych możliwych pomocy dydaktycznych i warunków kształcenia, jak wszyscy inni uczniowie chodzący do szkół samorządowych. Dlatego ten program, za który Państwu parlamentarzystom bardzo dziękuję, dlatego te 100 milionów złotych, które rozdysponowaliśmy jesienią, teraz są podpisywane umowy po wszystkich już weryfikacjach formalnych i stąd również te 2 126 000 złotych dla tego technikum w Kaliszu. Za te 2 126 000 złotych będziecie mieli nowoczesne warsztaty, będziecie mieli internat, który będzie wam służył, ale będziecie też mieli zaplecze do boiska piłkarskiego, do stadionu, który tutaj powstaje, czy powstał. I takich inwestycji w całej Polsce mamy kilkaset. Mamy również dodatkowy program dla organizacji pozarządowych prowadzących działalność wspomagającą edukacyjną. Mamy również 20 milionów złotych dla tych samych organizacji, czy takich samych organizacji, które prowadzą działalność w zakresie edukacji międzypokoleniowej. Łącznie wszystkich tych środków dla tego rodzaju podmiotów to jest 170 milionów złotych i uwaga, planujemy, i tu zachęcamy również, planujemy również tego rodzaju inwestycje w przyszłym roku, bo w budżecie państwa na ten rok 2023, który wczoraj zresztą również, nad którym pracowaliśmy w Sejmie, mamy środki finansowe na kontynuację tego programu. Podkreślam jeszcze raz, to są środki finansowe dla was, uczniów tutaj z Kalisza, z powiatu kaliskiego, z województwa wielkopolskiego, ale nie tylko z województwa wielkopolskiego, jak sądzę. To są środki finansowe dla uczniów, którzy pobierają tu znakomitą naukę. Podkreślam to dlatego, że jakby w miejscu piastowym, to wiecie, jak skrzywili to niektórzy przedstawiciele niektórych mediów tak zwanych prawdomównych, że Czarnek dał 3 miliony złotych zakonnikom. No nie zakonnikom, tylko 900 uczniom w miejscu piastowym. To jest duża różnica. Minister Edukacji i Nauki wraz z ministrem Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej wraz z parlamentarzystami nie przyjechał tutaj, żeby dać księdzu dyrektorowi 2 126 000 złotych, tylko żeby te 2 126 000 złotych przekazać dla 750 uczniów Technikum Świętego Józefa, którzy uczą się na informatyków, mechatroników, na technologów w przemyśle drewnianym, drzewnym, na poszczególnych innych kierunkach, które są niezwykle ważne, a słyszę również o aspiracjach tego technikum do tego, żeby przystąpić do naszego programu realizowanego w ramach KPO, bo realizujemy KPO. My w Ministerstwie Edukacji i Nauki, tak samo jak w Ministerstwie Rodziny i Pracy, są aspiracje do tego, żeby złożyć wniosek o branżowe Centrum Umiejętności, do czego księdza dyrektora, całą kadrę profesorską tego technikum zachęcam. Zatem gratuluję Państwu, gratuluję znakomitego wyboru szkoły, tak jak wszystkim innym uczniom wszystkich innych szkół w Polsce. Dziękuję za złożenie wniosku. Cieszę się, że możemy te 2 126 000 złotych przekazać. Zachęcam do dalszego wnioskowania w naszych programach, w tym w branżowych centrach umiejętności. Zachęcam również do brania udziału w naszym programie, który będziemy kontynuować w przyszłym roku. Bardzo serdecznie dziękuję.